Była w trakcie zdawania matury. Miała plany na przyszłość. Razem z narzeczonym budowali dom, a za miesiąc mieli wziąć ślub. Życie jednak napisało inny scenariusz. Suknia, w której miała zawrzeć związek małżeński, okazała się suknią, w której ją pochowano. Pewnego majowego popołudnia życie Małgorzaty, Roberta oraz ich bliskich w kilka sekund runęło w gruzach. Co się stało i dlaczego dosięgnęła ich taka tragedia? Był rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty czwarty. Beata Sawicka miała dwadzieścia lat. Mieszkała z matką w dużym, dwupiętrowym domu na warszawskim Zaciszu przy ulicy Rusieckiej. Jej matka, Małgorzata, handlowała na wielką skalę tekstyliami na stadionie Dziesięciolecia. Zarabiała na tym duże pieniądze. Z tego względu powodziło im się całkiem nieźle. Byli uznawani za zamożnych. W tym roku, w maju, zdawała maturę, a miesiąc później był zaplanowany jej ślub. Jej narzeczonym był Robert P. Pochodził z Marek. Był od niej o pięć lat starszy. Handlował na stadionie razem z matką Beaty. Tam się właśnie poznali. Ona pomagała Małgorzacie, a on miał stanowisko nieopodal. Robert to wysoki, dobrze zbudowany mężczyzna. Od razu wpadli sobie w oko. Złapali dobry kontakt. Byli w sobie zakochani i planowali spędzić ze sobą resztę życia. Po jakimś czasie Robert zamieszkał z Beatą i jej matką w willi przy ulicy Rusieckiej. Młoda kobieta była bardzo podekscytowana wizją małżeństwa. Nie mogła się zdecydować, jaką suknię ślubną wybrać. Z tego powodu kupiła ich aż cztery. Sama Małgorzata od początku była przeciwna temu związkowi. Chciała, by córka skupiła się na szkole i potem poszła na studia, a ten związek mógł w tym przeszkodzić. A poza tym Robert był od niej sporo starszy i wcześniej był już karany. Nie chciała dla córki kogoś takiego z podejrzanymi znajomościami. Jak sama mówiła, minęły dwa lata, nim pogodziła się z tym, że ci dwoje planowali wspólną przyszłość. siedemnastego maja Beata pisała jedną z matur.
Do domu wróciła przed południem. Nikogo nie było. Małgorzata i Robert byli jeszcze na stadionie dziesięciolecia. Następnego dnia Beata miała maturę ustną. Okazało się, że nigdy do niej nie podeszła. Po pracy matka Beaty i jej narzeczony wrócili do domu. Tam zastali leżące w wannie ciało Beaty. Nie żyła. Ktoś pozbawił ją życia i już po śmierci włożył ciało do wanny, a następnie odkręcił kran. Zawiadomiono policję, która niebawem pojawiła się na miejscu i przystąpiła do pracy. Beata zginęła w wyniku uduszenia. Sprawca posłużył się najprawdopodobniej paskiem. Wcześniej otrzymała potężny cios w głowę tępym narzędziem, rurką albo prętem. Śledczy rozpoczęli oględziny miejsca zbrodni. Zebrano ślady. Wśród nich, w kuchni, były ślady krwi należące do Beaty. Tam została zaatakowana i to tam prawdopodobnie straciła życie. Ustalono, że z domu zniknęły pieniądze, a dokładniej dziewięćdziesiąt tysięcy dolarów. Były to ogromne pieniądze jak na tamten czas. Prócz nich skradziono dwa kilogramy złotej biżuterii, a wśród niej przedwojenny zegarek szwajcarski marki Doxa z bransoletą wysadzaną trzydziestoma sześcioma brylantami. Skradzione pieniądze miały być przeznaczone na budowę wspólnego domu Beaty i Roberta. Czy sprawcy działali z pobudek rabunkowych? Wiele na to wskazywało. Ich łupy były po prostu ogromne. Tylko skąd sprawcy wiedzieli, że w willi znajdą tak dużo kosztowności? Nie było śladów włamania. To mogło oznaczać, że ofiara wpuściła swoich oprawców do środka, albo po prostu zapomniała zamknąć drzwi na klucz. To, że sprawcy zostali wpuszczeni do środka, potwierdzić mogły trzy szklanki w kuchni. Czyżby przed śmiercią ofiara poczęstowała swoich oprawców kawą? Wiele na to wskazywało. Najprawdopodobniej dom od jakiegoś czasu był obserwowany. Ślady zabezpieczone na miejscu wskazywały na to, że sprawców było co najmniej dwóch, ale nie wykluczano, że mogło być ich więcej. W domu zabezpieczono wiele śladów linii papilarnych. Jak się jednak okazało, ogromna większość z nich została pozostawiona przez domowników. Tylko jeden odcisk nie należał do nikogo z nich. Znajdował się na kalendarzu. Ktoś, najprawdopodobniej jeden ze sprawców, nie wiedzieć czemu, wyrwał kartkę z kalendarza z datą osiemnastego czerwca, czyli dniem, w którym Beata i Robert mieli wziąć ślub.
Śledczy nie uniknęli wielu karygodnych błędów w swojej pracy. Okazało się, że część z dowodów nie została zabezpieczona, a samo miejsce zbrodni zostało zadeptane przez wielu niepotrzebnych w tym miejscu ludzi. Do tego tematu wrócę jeszcze później. Sekcja zwłok wykazała, że Beata otrzymała cios w głowę prętem lub rurką, a później została uduszona paskiem. Przepytywano świadków. Wśród nich był Marek M., brat Roberta, który niebawem miał wziąć ślub z Beatą. Mieszkał w okolicy. Mężczyzna twierdził, że widział trzech, może czterech mężczyzn, którzy jakiś czas wcześniej kręcili się nieopodal willi i ewidentnie ją obserwowali. Natomiast sąsiad Sawickich powiedział Robertowi, że widział jakichś mężczyzn wchodzących do ich domu w dniu, kiedy pozbawiono życia Beatę. Jeden z nich miał być brunetem, a drugi blondynem. W rozmowie zasugerował, że Robert powinien ich kojarzyć. Ustalono, że do zabójstwa doszło między godziną dwunastą a dwunastą trzydzieści. Było to tuż po tym, gdy Beata wróciła ze szkoły, a chwilę przed tym, gdy wróciła matka z jej narzeczonym. Pogrzeb Beaty odbył się dwudziestego czwartego maja. Spoczęła na cmentarzu bródnowskim. Pochowano ją w białej sukni, w której miesiąc później miała brać ślub. Śledczy swoją uwagę skupili na Robercie, narzeczonym Beaty. On doskonale wiedział o tym, że Małgorzata trzymała pieniądze w szafie. Sam razem z nią odbierał gotówkę z urzędu celnego w Świecku. Doskonale wiedzieli, że trzymanie takiej gotówki mogło być niebezpieczne. Z tego też względu planowali przenieść ją do jego rodzinnego domu w Markach. Nie zdążyli tego jednak zrobić. Dzień przed śmiercią Beaty doszło do kłótni między nią a jej narzeczonym. Jego zdaniem szybko się pogodzili i zapomnieli o sprawie. Kilka godzin po kłótni pojechali do kościoła świętego Floriana. Tam, w parafialnej kancelarii, ustalili z zakonnicą termin ślubu na osiemnastego czerwca. Nie znaleziono dowodów wiążących Roberta ze śmiercią jego narzeczonej. Zresztą w momencie, gdy dochodziło do zabójstwa, on był z jej matką na stadionie dziesięciolecia. Na pewno nie odpowiadał bezpośrednio za śmierć Beaty. A czy mógł kogoś na nią nasłać?
Sama Małgorzata, choć jak mówiłem wcześniej, miała sporo wątpliwości co do Roberta, to nigdy nie podejrzewała go o udział w zabójstwie Beaty. On ją naprawdę kochał. Co do jego szczerości nie miała wątpliwości. Jak ujęła, gdyby to był on, chyba świat nie miałby prawa istnieć. Innym tropem w tej sprawie było widziane w okolicy przez jednego z sąsiadów ciemne auto. Sąsiad twierdził, że miało się tam pojawić około południa. Jego opis Robert skojarzył z autem niejakiego Fraglesa, kolegi jego znajomego Dariusza S., pseudonim Czacha. Sam Robert już w pierwszym momencie podejrzewał właśnie Czachę. Tuż po tym, gdy znaleźli ciało Beaty, miał wykrzyknąć, że musieli to być Czacha i Komandos. Wszyscy ci mężczyźni byli kojarzeni ze światem przestępczym. Byli też kiedyś w willi na Zaciszu. Miesiąc przed zbrodnią wzięli towar od matki zamordowanej. Przed tragedią, nic nie sprzedawszy, zwrócili go. Przy współpracy z Robertem doszło nawet do zatrzymania tych mężczyzn. Jednak nie znaleziono dowodów na to, że są zamieszani w sprawę. Nie zostali rozpoznani przez sąsiada. Nie było też żadnych ich śladów w domu. Kolejny trop pojawił się sam. Ktoś napisał anonimowy list do Małgorzaty, że za śmiercią jej córki stał Kikir, czyli Andrzej C., założyciel gangu z Marek. Został sprawdzony, ale nie znaleziono niczego, co łączyłoby go ze śmiercią Beaty. A sam Kikir zginął dwudziestego października, zastrzelony w szpitalu, gdzie dochodził do siebie po poprzednim zamachu na jego życie. Przebrany za księdza zabójca wszedł do szpitala, w którym przebywał Kikir. Oddał w jego stronę kilka strzałów, natychmiast pozbawiając go życia. Ale wróćmy do naszej sprawy. Jak mówiłem wcześniej, okazało się, że policja dopuściła się ogromu zaniedbań w trakcie przeszukiwania domu. Choć śladów miało być mnóstwo, to śledczy ich nie zabezpieczyli. Wśród niezabezpieczonych śladów był między innymi pasek od spodni znajdujący się na balustradzie schodów. Choć od początku podejrzewano, że kobietę uduszono paskiem, to tego paska nie zabezpieczono. W przedpokoju znaleziono guziki, które nie należały do nikogo z domowników, a koło furtki leżał łom, również nie zostawiony tam przez nikogo z domowników. Krewni Beaty sami powiadomili policję o tych przedmiotach.
Ale to nie wszystko. Zdaniem matki Beaty już po oględzinach zniknęły z domu pieniądze, których nie ukradli zabójcy. Było to dokładnie cztery tysiące sto dwadzieścia dolarów i około stu pięćdziesięciu milionów starych złotych, które feralnego dnia przyniosła z bazaru. Czyżby to policjanci okradli rodzinę ofiary? A że policjanci chcieli się dorobić na tej sprawie, jest bezsprzeczne. Otóż jeszcze w dniu śmierci Beaty pojawił się w ich domu znajomy, Czesław R., z mężczyzną, którego przedstawiał jako naczelnika praskiej policji. Ten obiecał, że za dwadzieścia tysięcy dolarów oni przyniosą głowy sprawców na talerzu w trzy dni. Beata nie zapłaciła. Została okradziona i nie dysponowała takimi pieniędzmi. Jakiś czas potem zapłaciła jednak łapówkę w wysokości dziesięciu milionów starych złotych Dariuszowi S., kierownikowi sekcji prowadzącej sprawę zabójstwa Beaty. Ten żalił się, że nie ma nawet w budżecie pieniędzy na opłacenie informatorów. Na nic nie zdały się te pieniądze, o ile w ogóle zostały wykorzystane do sprawy, a nie trafiły do kieszeni policjantów. Po tak niechlujnie wykonanej pracy na miejscu zbrodni, niczym szokującym nie było, że po kilku miesiącach śledztwo zostało umorzone z powodu niewykrycia sprawców. Toczyła się też sprawa odnośnie łapówki, ale została umorzona. Przez lata śledczy nie potrafili wpaść na trop zabójców. Sprawa ruszyła do przodu na przełomie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego i tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku. Wtedy to aresztowano dwóch mężczyzn, trzydziestoczteroletniego Janusza Piotra S. i trzydziestosiedmioletniego Andrzeja K. Podejrzewano ich o udział w zabójstwie z maja tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Zatrzymania dokonano po anonimowej informacji o ich udziale w tamtych wydarzeniach. Ten pierwszy miał się komuś pochwalić tym, co zrobił. Przechwalał się, że ukręcił łeb tej dziewczynie. Janusz był stolarzem. Jakiś czas wcześniej realizował zlecenie w willi przy ulicy Rusieckiej. Najprawdopodobniej wówczas zdał sobie sprawę, że znajdowało się tam wiele cennych rzeczy, które pozwolą mu się łatwo wzbogacić. Mężczyzna, już po tym, gdy wykonał zlecenie, pojawiał się w drzwiach ich domu jeszcze dwukrotnie. Za każdym razem prosił o zatrudnienie. Wiedział, że Robert budował dom i na pewno potrzebował usług stolarza. Janusz był wówczas w ciężkiej sytuacji i bardzo mu zależało. Robert jednak nie ufał mu. Nie chciał, by wykonywał u niego jakiekolwiek prace. Uważał go za osobę wścibską i jego zdaniem nie był dobry w tym, co robił. Zarzucał mu niesolidność. Nie chciał zatrudniać kogoś takiego.
Co ciekawe, matka Beaty od początku rzucała podejrzenie na stolarza. Jak mówiła, nachodził ich w domu razem ze swoim szwagrem. Po tym, jak znaleźli ciało Beaty w kuchni, zauważyli szklankę po kawie ze śmietaną, a także pety po papierosach Marlboro. Takie papierosy palił Janusz i on też pił kawę ze śmietaną. Mężczyzna był również widziany na pogrzebie Beaty. Sama Małgorzata miała sen, w którym słyszała, że ma szukać rudego Piotrka. Janusz Piotr S. faktycznie był rudy. Mimo iż kobieta wskazała wiele poszlak prowadzących do Janusza, policja nawet nie sprawdziła go w tamtym czasie. Andrzej, zaraz po tym, gdy życie straciła Beata, wzbogacił się. Zaczął sprzedawać biżuterię i miał pieniądze na budowę domu. Janusz w tym samym czasie kupił nowego Poloneza i rozpoczął budowę domu, który świadkowie określali jako pałacyk. Cały czas też chodził obwieszony złotem. Z czasem jednak rozpił się i stracił wszystko. Jak widać, obaj nawet nie kryli się z tym, że nagle się wzbogacili. A mimo tego przez lata uchodziło im to na sucho. Czyżby ówczesna policja była aż tak bardzo beznadziejna? Sama Małgorzata była zażenowana pracą policji. Tak mówiła w jednym z wywiadów. Chyba każda sprzątaczka w komendzie przy ulicy Cyryla i Metodego wiedziała, kto zabił moją córkę. Tylko ja nie mogłam dojść do prawdy. W trakcie pierwszego przesłuchania Andrzej miał przyznać się do winy. Twierdził, że Janusz namówił go do udziału w tym skoku. Potem jednak wszystkiego się wyparł. Ten drugi do niczego się nie przyznawał. Jednocześnie kierował podejrzenia na Andrzeja. Jak mówił, domyślał się tylko, że za sprawą mógł stać Andrzej, ponieważ widział u niego torbę pełną dolarów. Andrzej K. wziął udział w wizji lokalnej, w trakcie której mężczyzna miał przedstawić przebieg wydarzeń. Według jego słów, on i Janusz przyjechali feralnego dnia do domu przy ulicy Rusieckiej. Zadzwonili do drzwi, a następnie zostali wpuszczeni do środka przez Beatę. Ta, jako dobra gospodyni, poczęstowała ich kawą. Gdy kobieta odkładała szklankę do zlewu, wówczas Andrzej miał uderzyć ją w tył głowy metalową rurką. Dalszego przebiegu wydarzeń miał nie pamiętać. Z jego innych wyjaśnień wynikało, że to Janusz udusił Beatę paskiem od spodni. Natomiast Janusz Piotr S. nie wziął udziału w wizji lokalnej. Przez cały czas utrzymywał, że nie było go w willi feralnego dnia, a Andrzej pomawiał go. Prokuratura postawiła im zarzut współudziału w zabójstwie połączonym z rabunkiem.
Dla każdego z nich żądała kary dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Obrona natomiast wnioskowała o uniewinnienie swoich klientów od zarzutu zabójstwa. Zdaniem obrony dowody zebrane w śledztwie pozwalały na postawienie zarzutów jedynie za paserstwo. Przed sądem mężczyźni zrzucali winę na siebie nawzajem. Sąsiad, który miał widzieć mężczyzn wchodzących do willi w dniu, kiedy zginęła Beata, nie był w stanie rozpoznać oskarżonych. Wcześniej jednak dwukrotnie nie pojawiał się na wezwanie sądu na rozprawie, za co został ukarany karą grzywny. Przekazano jego matce, która brała udział w rozprawie, że jeżeli nie pojawi się ponownie, zostanie aresztowany. W końcu się więc pojawił. Okazało się, że nikt nie sprawdził, czy ślad linii papilarnych pozostawiony na kalendarzu należał do któregoś z oskarżonych. Biegły, zeznający w sprawie, powiedział, że nikt mu takich badań nie zlecił. Proces przedłużał się, ponieważ na pewnym jego etapie zdecydowano się skierować Janusza Piotra S. na badania psychiatryczne. Jednym ze świadków w sprawie była Leokadia W. Zeznała przed sądem, że widziała, jak oskarżeni przynieśli kwiaty i znicze na grób zamordowanej. Jej zeznania brzmiały następująco. To była niedziela. Byłam na cmentarzu bródnowskim. Stałam w kolejce po wodę i zobaczyłam tych dwóch panów. Jeden miał znicze w reklamówce i kwiaty. Drugi podszedł do grobu Beaty, ale zobaczył, że siedziała tam ta pani. Tutaj wskazała na ciotkę Beaty. Zobaczył, kto tam siedzi i zawrócił. Poszli do Alei Dziesiątej i usiedli na ławce. Siedzieli długo, około godziny. Pomyślałam, że może ci bandyci, którzy to zrobili, wrócili na miejsce zbrodni, bo zbrodniarza to kusi. Janusz z oburzeniem stwierdził, że świadek kłamała. W tamtym czasie on miał wąsy, a ona ich nie zapamiętała. Okazało się, że Leokadia zeznawała już na początku śledztwa. Policja jednak wówczas zlekceważyła jej słowa. Zrobiono wtedy portrety pamięciowe na podstawie jej zeznań, ale zdaniem samej kobiety były niestaranne i nie przypominały mężczyzn, których widziała. Wyrok zapadł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku. Sąd okręgowy uznał mężczyzn winnymi. Obu skazał na karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności.
Sędzia, argumentująca wyrok, stwierdziła, że na pewnym etapie śledztwa obaj oskarżeni wykazali się wiedzą na temat zabójstwa, jaką mogli posiadać tylko sprawcy. W czasie, kiedy dochodziło do zbrodni, w Polsce nie zasądzano już kary śmierci, ale nie było wówczas jeszcze kary dożywocia. Wyrok, jaki otrzymali, był najwyższą możliwą karą. Wyrok ten uprawomocnił się. W dwa tysiące szóstym roku Andrzej K. wniósł o przerwę w odbywaniu kary ze względu na stan zdrowia jego żony. Sąd udzielił mu trzymiesięczną przerwę. Jednak po upłynięciu tego czasu mężczyzna nie stawił się do odbycia reszty kary. Ślad po nim zaginął. Wystawiono za nim list gończy. Jednak przez lata policja nie potrafiła wpaść na jego trop. Udało się do niego dotrzeć dopiero w dwa tysiące dwunastym roku. Otóż przebywał w Irlandii. Okazało się, że w Irlandii miał już swoje nowe życie. Miał ubezpieczenie zdrowotne, dobrą pracę, konto bankowe i dwie karty płatnicze. Zaraz po tym, gdy wypuszczono go na przepustkę, wyjechał z kraju. Przez pięć lat mieszkał w Urlingford, niewielkim mieście w południowo-wschodniej Irlandii. Zatrzymano go podczas pracy na nocną zmianę. Zarzekał się, że to pomyłka. Jednak jego twarz zgadzała się z tą ze zdjęcia na liście gończym. Mężczyzna został zatrzymany. Okazało się, że kluczowe w rozpoznaniu go były tatuaże, jakie miał. W liście gończym wskazano, że posiadał ich kilka, między innymi na nadgarstkach tatuaż przedstawiający zegarek i błyskawicę, a także napis Love. Dokładnie takie tatuaże miał zatrzymany mężczyzna. Andrzej przez te wszystkie lata nie utrzymywał kontaktu z rodziną, obawiając się, że mogłoby to doprowadzić do jego złapania. Jednak mimo wszystko policji udało się w końcu do niego dotrzeć. Po dwóch tygodniach został deportowany do Polski. Czekał go proces za to, że nie wrócił z przepustki i posługiwał się sfałszowanymi dokumentami. Mógł za to otrzymać dodatkowe trzy lata do szesnastu, jakie zostały mu do końca wyroku. Janusz odsiedział już cały wyrok. Jeżeli nie został zwolniony przedterminowo, to wyszedł na wolność w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Jeżeli Andrzej odsiedzi cały wyrok, posiedzi jeszcze kilka lat. W tej sprawie policja sprawców, a przynajmniej jednego z nich, miała wystawionego na tacy. Moim zdaniem od początku śledczy wiedzieli, kto stał za zabójstwem Beaty. Chcieli jednak ugrać coś pieniędzy dla siebie. Gdy się to nie udało, po prostu nie złapali sprawców.
Przy sprawach z lat dziewięćdziesiątych często pojawia się wątek policjantów nie wykonujących swoich obowiązków w taki sposób, jak powinni to robić. Czy dzisiaj wygląda to lepiej? Dziękuję za wysłuchanie tej historii. Choć w latach dziewięćdziesiątych była to głośna sprawa, to dzisiaj niewiele źródeł wspomina na jej temat. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia niebawem.